To jest wypowiedzenie, tak? Bo czasami, wiecie, w tym podręczniku te definicje nie są wcale prostsze niż mogłoby, niż mogłyby być. Czyli wszystko to, co wypowiadamy, to są wypowiedzenia. I teraz one dzielą się na zdania i na równoważniki. I jaka jest różnica?
Też mogę to powiedzieć?
Tak.
No, ponieważ zdanie ma orzeczenie.
A co to jest orzeczenie?
Gdzie zdanie pojedyncze i zdanie złożone.
Tak.
To jest, co robi podmiot, to jest, co robi wykonawca czynności.
Czynność lub stan, prawda, którą wykonuje podmiot.
To jest czynność.
Czynność albo stan, tak? Na przykład słońce świeci, no i to jest pewien stan, no tak, znaczy to słońce robi to, tak? Pewien stan taki. Stan lub czynność, którą wykonuje podmiot. A podmiot co to jest?
Podmiot to jest wykonawca czynności.
Tak, tak. Czyli zdanie musi mieć orzeczenie, a równoważnik nie może go mieć.
Hej, hej, ja witam bardzo serdecznie widzów
Jak przekształcamy równoważniki zdania w zdania? Jeśli mamy równoważnik, to dajemy orzeczenie.
Dodajemy po prostu orzeczenie.
A jak przekształcamy zdanie w równoważnik?
Odejmujemy orzeczenie. Lub zastąp- y, możemy je zastąpić.
Jakie, tak, jakie wyróżniamy rodzaje zdań ze względu na ilość orzeczeń?
Zdanie pojedyncze to ma jedno orzeczenie, a zdanie złożone
Ma co najmniej, ma co najmniej dwa, tak?
dwa lub więcej.
I teraz słuchajcie, wśród tych zdań pojedynczych wyróżniamy jeszcze, bo to już jest na stronie dwieście dwudziestej ósmej, e, zdanie pojedyncze nierozwinięte i zdanie pojedyncze.